To już jest czwarty film, bo tam mnie wywaliło, bo to Aternos. Znając życie pewnie. Albo nie Aternos, albo to jest Craft Cube. Nie wiem. Cokolwiek, ale dup z tego. O, już wróciłem. Zobaczcie. Każdy kopie. Ja sobie po ekspie. Tej Fiony to ja nie chcę, to jest gunwo. I sobie na rynku. Za to sobie zarabiasz pieniądze. Za farmienie. Ja mam już 300. 300 tysięcy? To ja nie wiedziałem, że ja mam tyle. Dobra, golda trochę. O! Kup. Ty! Zarobiłem na tym? A nie! Za tym jest strefa VIP. Tutaj, zobaczcie. Za tym jest strefa VIP. Tam jest dalej strefa szef. Tu jest, nie, to jest SVIP, a tam jest szef. Czyli, że tutaj mamy po prostu normalnych graczy, którzy nie mają rank. Złoto oramy. Sobie pooramy złota. Kolejny level. Złoty po... I teraz diaksów sobie pooram. O, no i... O! Uf. Czekaj. To daje całkiem mało. Czemu wy sobie nie korzystacie z kitów, które kopią 4 razy szybciej? O, ktoś chyba umie korzystać z kitów. Dobra. Pół miliona, coś co to sobie kupię. Rynek. Przepraszam, ale ja słucham? Ile kurwa? 17 milionów? 17 milionów.
Ale fajny. Moje konto? No to ja nic nie wystawiam. Uuu, chłopaki, to są najdroższe. Najstarsze. Czy tam były... Czekaj. Najstarsze? Najstarsze? Latka. Ja pierdolę. Czy ty chcesz za to 2,5 miliona? Czy ciebie nie posrało? Najnowsze. 30 milionów. Spanie czafki, ile to jest? 10 milionów! Mówię, tu posrało. Kogoś posrało z cenami. No ewidentnie. Nienawidzę tego trybu. Hub. Szczerze już mi się nudzi na szefach. Szefy ma mało trybów. No ile to ma trybów? Dobra, nara, to był.